Modlitwa o dar wewnętrznej przemiany. Modlitwa do Ducha Świętego. Proszę Cię, Duchu Święty, przemień moje wnętrzne napięcie w święte odprężenie. Przemień mój niepokój w kochającą ciszę. Przemień moje zatroskanie w spokojną ufność. Przemień mój lęk w nieugiętą wiarę. Przemień moją gorycz w słodycz Twej łaski. Przemień mrok mojego serca w delikatne światło. Przemień moją obojętność w serdeczną życzliwość. Przemień moją noc w Twoje światło. Przemień ziemię mojej duszy w Twoją wiosnę. Wyprostuj moje krzywe drogi, wypełnij moją pustkę, oczyść mnie z pychy. Pogłębij moją pokorę, rozpal we mnie miłość, zgaś we mnie zmysłowość. Przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca, abym się stał podobny do Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, który z Ojcem i z Tobą żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen.